W pierwszej części dnia nasilone są procesy odpowiedzialne za metabolizm węglowodanów, czyli nam będzie, dla naszego organizmu lepiej będzie trawić węglowodany w pierwszej części dnia, tak, w pierwszych dwunastu godzinach. W kolejnych dwunastu godzinach nasilona jest beta-oksydacja i procesy odpowiedzialne za spalanie tłuszczu i wytwarzanie ketonów. Czyli optymalnie w drugiej części dnia będzie jeść więcej tłuszczu albo w ogóle nic nie jeść, tak? No bo niejedzenie to jest również ketoza, intermittent fasting i tak dalej. Więc z punktu widzenia rytmu dnia i nocy, genów i ekspresji genów, które wpływają na metabolizm poszczególnych makroskładników, optymalnie będzie jeść śniadania. I poniekąd to też się sprawdza w praktyce, bo większość osób, które zaczyna jeść śniadania, tak godzinę, dwie godziny po przebudzeniu, ma lepsze wyniki, czy to sylwetkowe, czy też jeśli chodzi o poziom glukozy we krwi, to również widzimy w przykładach anegdotycznych, to nie jest tylko teoria. Także jeżeli chcecie wejść na wyższy poziom, chcecie polepszyć wasze samopoczucie, chcecie wypróbować czegoś nowego, to polecam wam spróbować jeść śniadania.